Siema YouTube, nagrywam na streamie. Dzisiaj będzie teścik prawdziwy w Genshinie. Super klawiaturki, którą sobie kupiłem oczywiście. Oczywiście, że nikt mnie nie sponsoruje, no bo po co? Ogólnie jest to klawiatura Redragona na Blue Switchach, Lakshimi. Kupiłem oczywiście na promocji, jak prawdziwy cebulak, Polak. Także co, będzie jej teścik. Chyba trzeba otworzyć tego wariata. Trochę już na mnie czekała ta klawa. A teścik będzie jej nie byle jaki. Ponieważ w dniu dzisiejszym wydam sześć tysięcy resin w Genshin Impact. Bardzo, bardzo dużo resina, <laughs> wow. Masło jest bardzo maślane. sześć tysięcy resinów to jest ponad miesiąc resinów tak naprawdę, nie? Czyli tak naprawdę w jeden dzień wyrobię normę miesięczną. Do kamery, czyli od tej strony. Lecę z wariatem, uwaga. Uuu, jest. Pod folijką. Elegancko. Damy mi tu wariata przede mnie. Jest kabelek, w ogóle kątowy kabel U S B C. Bo ta klawiatura ma podłączenie od boku. Poza tym w pudełku jest jeszcze łapka do podnoszenia klawiszy. To jest fajne ogólnie narzędzie. Jak będę chciał wyczyścić na przykład swoją klawiaturę, albo tą. Chociaż ta, szczerze powiem, będzie... Do, do laptopa ją wziąłem, no. Do laptopa ją głównie wziąłem, żeby jak jadę gdzieś, to żeby nie korzystać z laptopowej. Tylko z takiej, no nazwijmy to normalnej. Oczywiście jest to T K L K, czyli nie ma wszystkich klawiszy. A w tym worku znajdują się switche niebieskie. Ale fajnie klikają. Ale teraz, jak ona się prezentuje? A nie, jest, patrz. <laughs> Jest jednak, instrukcja. Dobra, gwarancja od razu. Była w pudełku i jest tutaj karteczka. Co to jest za karteczka? To są naklejki, czy nie? <gasps> To są naklejki, nie mów. Kupili mnie tym. Pokazuj się. Kolory. Najważniejsza chyba rzecz. Bo ona ma taki niecodzienny wygląd. Elegancka jest. Nie jest taka monotonna. Jest taka oto, tak się prezentuje. Po eleganckości. Ona jest podłączana z kablem odpinanym na U S B C tutaj od boku. A kabelek, nie powiem ile ma długości, ale chyba metr sześćdziesiąt, jak mogę tak kojarzyć. No i dobra. Sprawdzamy, czy wybuchnie, co? Patrzymy, czy wybuchnie? Jest! Elegancko, ona jest w ogóle podświetlana. Jednym kolorem na biało. Ale kurde. Powiem tak. sto złotych i tyle bajerów. To jest, kurde, niezła sztuka. Także jazda. Wchodzę do gry. Pierwsze, pierwsze, pierwsze zderzenie z tą klawiaturą to na pewno będzie inne ułożenie.
Tutaj tego wszystkiego. Dobra. I wiecie co? To jest ten moment, kiedy odpalam to wszystko. No a jednak widok okrągłych sześciu tysięcy resinów jest, no, unikatowy w swoim rodzaju, nie? Także to jest ten moment, kiedy będę miał bardzo, bardzo dużo resinów. <laughs> Ej, głupio się czuję to robiąc. O! Co? Nie można? Ile jest limit? dwa tysiące? Halo? dwa tysiące to jest limit! Nie mogę screena zrobić ładnego. Ale heca. Ej, to jestem w szoku teraz, nie? Chłopiec w szoku. Chłopiec w szoku. Nie mam co ukrywać. Nie spodziewałem się, że to będzie limitowane. Także lecę. No niestety nie, nie zrobię screena z maksymalną ilością resina. Ej, chwila, w ogóle, czy ja mogę odpalać jedną po drugiej? Nie, osiem sekund jest. No dobrze, pierwsze pakowanie. Szkoda, że nie da się craftingu od razu postawić przy domenie, nie? Albo używać po prostu. To by się przydało w tej grze. <laughs> Widzisz to? Dlaczego nie mogę skraftować pięćdziesięciu? Powinna być taka możliwość, co nie? Mm, mm, mm. Ej, Pyro damage bonus crit damage'em. To po pierwsze, po drugie, ta muzyka teraz leci, to... A nie, myślałem, że to jest reklama, to nie jest reklama. Lol. Dobra, prawie crit rate. Kurczę. No nie, no. Wejdzie, ja wierzę w to, że wejdzie dwadzieścia jeden procent tutaj. Nie może nie wejść. Pierwszy spalony artefakt dnia. Wieczoru, posiedzenia, grindu. <laughs> Podchodzę, pakuję pięć i spadam, nie?
O! H P! I to jeszcze gunwiane. Geo damage bonus, healing, kupa, kupsztal, lekka kraksa. O, atak, ale nie, nie na tym secie oczywiście, nie? Crit rate, atak. Słabo. R N G. O, oczywiście, że ten ma, patrz, ten ma cztery statystyki, a ten nie. Oczywiście. Kolejne pięć. Krajo i to jeszcze bez crit staty, aha. Postój sobie. O kurde. Oj, będę na, go na stojąco grał. To będzie bez, be, beczunia. Jeszcze, ale noga mi aktualnie ściepła, także mam sztywną nogę pra lewą. A, crit damage. A! Crit rate tu dochodzi, ok? Dobra, crit damage, crit damage. Bless R N G. Bless R N G. Haha. Sprawiedliwa, by the way. Taka sprawiedliwa gierka, nie? <laughs> No, co ty dajesz? A co to jest? Aha.
I co? pięć resinów i zero do ulepszenia artefaktów? A jest jeden, ale z H P... No gnoju obszczany, crit rate miał być. piętnaście, nawet jak, nawet max trzydzieści może mieć ten artefakt, czyli jest do śmietnika. No elektro! Kurde! Jest! Nowy rekord! osiemnaście sekund! Let's go! Ale artefakty jak były do dupy, tak są do dupy. Wracam do Bennetta i tyle. Bennett Gaming. Gaming. H P! W dupę! Crit rate. Crit damage. To nie jest kolorowo. Syf jak sto pięćdziesiąt leci, nie? O! Co? To mi to się za atak kliknął. Z crit damage'em. Ej, ale bym bekę miał! Jakby tu się zrolowało coś dobrego. I na Ganyu bym miał, i tam na Liniego bym nie miał. Ale jak widać dalej syf wleciał po rolce. Domenę robimy już czterdzieści minut. Artefaktów, które były dobre. trzy artefakty, które udało się ulepszyć. zero. Ajajaj. Good damage. Z defikiem. Ua, defik. Zawsze chciałem defa wyrolować, wiecie? Marzy mi się def. Teoretycznie jak zrobię to teraz domenę, to będzie dwa tysiące resinów, bo następne sto dziewięćdziesiąt siedem jest jakby... No miałem pięć już miałem jakby, nie? Więc po skończeniu tych ranów pięć tyś-, dwa tysiące resinów. Rozumiecie to?
Z crit rate'em, nie z crit damage'em. O! O, cztery, cztery i... No dobra, już był taki jeden dzisiaj, nie? Już był taki jeden dzisiaj. siedemnaście! Woohoo! Mamy to! A, siedemnaście drugi raz. Uwaga! Dwutysięczny resin. Jeszcze mogą wejść y, cztery rolki. Bless R N G! Bless R N G! Bless freaking R N G! Bless R N G! Bless R N G powiedziałem!